Jak dobrze wiemy, na gali SummerSlam 2025 zobaczymy starcie o mistrzostwo World Heavyweight pomiędzy obecnym mistrzem Guntherem a CM Punkiem, który w końcu dostaje szansę na walkę o solowe mistrzostwo WWE. Punk o mistrzostwo świata WWE zawalczy po ponad 10 latach i wydaje się, że jest to chyba najlepszy moment do tego, aby tym mistrzem w końcu w WWE po swoim powrocie już prawie po półtora roku został. Zapraszam Was, moi drodzy, już w tym momencie do dyskusji na ten temat. Dajcie znać, co sądzicie o tym, by CM Punk został nowym mistrzem i co sądzicie o Guntherze i problemie, który wydaje mi się, że właśnie z Guntherem jest w WWE i właśnie o tym chciałbym porozmawiać w dzisiejszym odcinku. Zostawcie oczywiście polubienie, subskrybujcie kanał, żeby ze wszystkim być na bieżąco, a także chciałbym wykorzystać moment i podziękować użytkownikom PLOTC, Polski Generał, The Final Boss, Kubux.pl oraz Celek Celi za wspieranie kanału na poziomie Hall of Fame i do tego także zapraszam Was. Podczas zeszłotygodniowej gali Monday Night Raw CM Punk wygrał Gauntlet Match, który też zagwarantował mu szansę walki o mistrzostwo World Heavyweight. Mistrzostwo to jest w posiadaniu Gunthera. Co prawda Gunther stracił je na pewien okres czasu tylko po to, aby dać moment dla Jeya Uso i aby też kilka miesięcy później Jey Uso stracił to mistrzostwo w totalnie beznadziejny sposób i tylko po to, aby Gunther znowu te mistrzostwo odzyskał. I tak, w dzisiejszym odcinku głównie skupimy się na CM Punku i na Guntherze, bo wydaje mi się, że bardzo mocno te tematy zostały ze sobą powiązane, szczególnie w kontekście ich wspólnej walki na SummerSlam. Przypomnę tylko tyle, że SummerSlam w tym roku jest dwudniowe, bo 2 i 3 sierpnia właśnie wtedy dostaniemy tę galę i na ten weekend szykuję naprawdę coś mocnego. I to nie sam, nie z jedną osobą, a prawdopodobnie z dwoma osobami, więc szykujcie się na niespodziewane. Wracając jednak do tematu, może skupmy się bardziej na początku na Guntherze, bo mam takie poczucie, że po tym, jak jego potęga została zbudowana, gdzie panował jako mistrz interkontynentalny przez 666 dni i to naprawdę było grube, bo został najdłużej panującym mistrzem interkontynentalnym w historii. Przez ponad 80 czy 85% swojego czasu spędzonego w WWE był mistrzem. Mistrzem WWE UK, mistrzem interkontynentalnym, teraz mistrzem World Heavyweight. Gunther naprawdę potężnie jest budowany w federacji WWE. Natomiast mam takie poczucie, że z Guntherem zaczyna się dziać to, co działo się z Codym Rhodesem. To znaczy, Gunther jest bardzo dobrze postrzegany jako ten dominujący mistrz, natomiast trwa już to chyba za długo. Jest to zbyt powtarzalne, zbyt monotonne i dla mnie Gunther po prostu stał się ciężki do oglądania. Mam tylko nadzieję, że te panowanie Gunthera nie będzie trwało jeszcze przez miesiące, aż do, nie wiem, WrestleMania i tam znowu zostanie pokonany przez Samiego Zayna, który wygra Royal Rumble w Arabii Saudyjskiej. Błagam, błagam, nie. SummerSlam to idealny moment na to, żeby Gunther stracił mistrzostwo, żebyśmy dostali coś nowego, coś świeżego w produkcie WWE, aby też Gunther odszedł na jakiś czas z WWE. Ja wierzyłem, że Tym momentem będzie jego porażka z Jeyem Uso na WrestleMania 41. Wierzyłem, że Gunther dostanie trochę czasu wolnego, że Gunther powróci na przykład na SummerSlam. Natomiast Gunther wdał się w program z Patem McAfee, co dla mnie akurat było interesujące i to mówiłem też od samego początku, ale zaraz po tym poszedł na Jeya Uso i zgarnął to mistrzostwo, pokonał Jeya, zakopał totalnie Jeya Uso i teraz panuje jako mistrz. Czy jego panowanie jest dobre w obecnym momencie? Nie. Według mnie nie. Gunther nie jest dobrym mistrzem, Gunther nie jest ciekawym już mistrzem, Gunther jest zbyt powtarzalny. Ciężko ogląda mi się Gunthera i albo się z tym zgodzicie, albo nie. Ile opinii, tyle... Nie, źle powiedziałem. Ile ludzi, tyle opinii, to miałem na myśli, a im więcej opinii, tym lepsze dyskusje w komentarzach, więc do tego was, moi drodzy, zapraszam. Zmierzamy w kierunku SummerSlam, jak też zostało już powiedziane. Tam dostaniemy walkę Gunther CM Punk i według mnie jest to idealny moment, żeby to mistrzostwo z Gunthera zdjąć. Jest to idealny moment, żeby rozpocząć coś nowego w brandzie Raw. Jest to też idealny moment, żeby w końcu CM Punk sięgnął po mistrzostwo. I też w ten sposób płynnie właśnie przechodzimy do jego osoby. Punk, który powrócił po ponad 10 latach na Survivor Series War Games w 2023 roku, w listopadzie tego roku i pierwszy raz pojawił się walcząc w ringu podczas Royal Rumble 2024 i po tej gali od występu w ringu musiał niestety pauzować, ponieważ doznał kontuzji łokcia. Kontuzja ta uniemożliwiła jego występ m.in. na WrestleMania 40, gdzie tylko siedział na stole komentatorskim, gdzie też przyczynił się do utraty mistrzostwa przez Drew McIntyre'a, który tak naprawdę minutę wcześniej to mistrzostwo zdobył, więc plus taki, że Punk mimo kontuzji mógł uczestniczyć w programach telewizyjnych. Natomiast nie jest to chyba coś, czego oczekiwaliśmy. Idziemy dalej i CM Punk walczył podczas SummerSlam, miał naprawdę zajebisty program z Drew McIntyre'em. Doczekaliśmy się kolejnego Royal Rumble, którego no nie wygrywa CM Punk, doczekaliśmy się także WrestleMania i pierwszego w historii main eventu dla CM Punka, który był naprawdę dla niego emocjonalny i to wszystko, słuchajcie, też zostanie ukazane już niedługo podczas programu na Netflixie, programu, a w zasadzie filmu dokumentalnego WWE Unreal, który zapowiada się ciekawie. Wiem, że wiele opinii pojawia się na temat tego, że jest to totalne zabicie kayfabe'u, natomiast dla mnie jest to coś, co naprawdę zajebiście pokaże kulisy i pokaże prawdziwą stronę budowania programu WWE. Natomiast nie o tym teraz, zapewne o tym programie pomówimy sobie więcej na jednej z transmisji na żywo, więc do śledzenia kanału na bieżąco zapraszam także Was, subskrybujcie kanał. Dziękuję. Jak mówiłem, WrestleMania 41 dla Punka była bardzo emocjonalna, bardzo ważna, była to jego pierwsza walka wieczoru w historii WrestleManii.
Doczekał się tego, natomiast nie był to main event wygrany, nie był to main event o mistrzostwo. Złoto nawet nie było na szali, więc Punk tak naprawdę od jego powrotu w ogóle nie kręcił się przy mistrzostwie ani World Heavyweight, ani WWE. Fakt, walczył z Ceną, natomiast czy można to nazwać że jakimś większym storylinem? Nie, to po prostu była walka zrobiona dla Johna Ceny tylko po to, żebyśmy dostali ten one last time rywalizację Cena Punk i nigdy więcej już jej nie zobaczymy. Jeśli więc Punk nie mógł zdobyć mistrzostwa WWE, no to mamy idealny moment do tego, żeby Punk sięgnął po mistrzostwo World Heavyweight. Jeśli nie jedno, no to drugie, a Punk na swoim koncie w historii miał zarówno i jedno, i drugie mistrzostwo, więc jak się nie ma czego, coś, jak to było, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Z dwojga złego lepsze to niż nic. Tak więc jeśli już oficjalnie wiemy, że Gunther zawalczy z Punkiem o mistrzostwo World Heavyweight, to powiedzmy sobie wprost. Jest to najlepszy moment na to, aby Punk zabrał to mistrzostwo od Gunthera, aby Gunther odszedł, wrócił w odświeżonej postaci, bo to jest dla niego potrzebne. Tak samo jak jest to potrzebne dla samego Zayna, to jest oczywiście tylko i wyłącznie moje zdanie, z którym zgadzać się nie musicie. Natomiast ja pokuszę się o jedno bardzo ważne stwierdzenie w tym odcinku. CM Punk zostanie mistrzem na SummerSlam 2025. I ja mówię to już w tym momencie i tego zdania nie zmienię, choćby nie wiem co, bo jest to idealny moment na to, żeby w końcu te złoto Punk zdobył. Jeśli w przeciągu 2 miesięcy kolejne główne mistrzostwo zostanie, nie wiem, zdmuchnięte sprzed nosa Punka, tylko tak to mogę określić, to po prostu się wkurwię. Serio. I tu już nie chodzi o to, że dla mnie to jest sentymentalne, że Punk to mój ulubiony zawodnik. Tak, na pewno jakiś to wpływ na moje słowa i decyzje w tym momencie ma. Natomiast to po prostu będzie bardzo złe dla dalszego prowadzenia jego osoby. No bo jeśli Punk przegra z Guntherem, to co dla niego dalej? I oczywiście mówimy tutaj o czystej przegranej, bo jest na to jedno wytłumaczenie i tym wytłumaczeniem jest Seth Rollins. Jest tym wytłumaczeniem też walizka Money in the Bank, która, jak wiemy, od kilku dni jest naprawdę pod dużym znakiem zapytania. Natomiast pewne informacje, o których mówi się w ostatnim czasie, wskazują na to, że Rollins faktycznie może powrócić szybciej niż później. O tym mówiliśmy w specjalnym odcinku, który jest cały czas dostępny na kanale WrestleOne i do niego Was serdecznie zapraszam, jeśli jeszcze go nie widzieliście. I ten Seth Rollins i ta walizka Money in the Bank jest dla mnie jednym, jedynym usprawiedliwieniem, które będzie jakkolwiek zrozumiałe w tym pojedynku, jeśli Punk ma nie wygrać tego pojedynku. Dla budowania historii pomiędzy nimi jest to też naprawdę, uważam, nawet na plus, bo wtedy Punk dalej będzie wściekły i dalej będzie mógł gonić za Rollinsem i dalej dostaniemy ich rywalizację. Pogódźmy się z tym, to potrwa jeszcze bardzo, bardzo długo, niezależnie od tego, czy ktoś z nich będzie mistrzem, oni po prostu żreć się będą przez jeszcze długo, a długo. Natomiast jeśli Rollins tej walizki nie zrealizuje, jeśli Rollins nie będzie w stanie walczyć jeszcze w najbliższym czasie i nie pojawi się na SummerSlam, no to CM Punk powinien po prostu pokonać Gunthera. CM Punk powinien zostać nowym mistrzem World Heavyweight I proszę się z tym nie kłócić. Natomiast proszę też dać swoje zdanie w komentarzach pod tym materiałem, moi drodzy, do tego was zapraszam. Sekcja komentarzy jest dla was. Napiszcie, co o tym wszystkim sądzicie, co przede wszystkim też sądzicie o osobie Gunthera, bo według mnie jest naprawdę duży problem z Guntherem. Gunther jest zbyt powtarzalny, jest zbyt monotonny i dla mnie nie jest już ciekawy do oglądania. Gunther też bardzo mocno stracił porażką z Jeyem Uso w sposób taki, że został on po prostu uduszony. Mam wrażenie, że WWE myślało, że jeśli Jey Uso udusi Gunthera, to będzie to takie bardzo losowe, przypadkowe, lepsze niż odliczenie, a to tylko dało niesamowity mem dla publiczności, które nawet do dzisiaj, gdzie Gunther to mistrzostwo odzyskał, i tak krzyczą "You tap out". Więc chyba to mówi samo za siebie. I tak samo, moi drodzy, dajcie znać o CM Punku, czy chcielibyście, aby został nowym mistrzem na SummerSlam 2025. Zostawcie polubienie, subskrybujcie kanał i widzimy się już jutro o 7:00. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć.